No siema, dzień dobry. Słuchajcie, nie ma leżenia na kanapie dzisiaj, absolutnie. Nie ma siedzenia na fotelu. No chyba że wieczorem y, oglądacie Ligę Narodów i kibicujecie naszym siatkarzom. Tak, dzisiaj grają, y, ale ja sprzątam. Ja sprzątam, zanim żona wróci do domu, a mam ku temu bardzo dobrą okazję, bo skończyłem właśnie testy tego odkurzacza. Bezprzewodowy, designerski, naprawdę ciekawy sprzęt. jigoo V siedemset, a w zestawie dostajecie jeszcze, słuchajcie, stację ładująco-czyszczącą ten zbiornik. No, czy może być lepiej? No, oczywiście, że może. Czyści! On też cały czas pracuje. Po szczegóły zapraszam już za chwilę. Enjoy the silence. Pik. I oto jigoo V siedemset w całej okazałości. Od razu Wam powiem, mi on się bardzo podoba. Kiedy wyciągnąłem go z pudełka, oczywiście najpierw musiałem go złożyć, co w ogóle nie jest trudne. Baza ładująco-czyszcząca, wciągająca kurz, który zbierzemy tym odkurzaczem. Potem sam odkurzacz, wkładamy go do tej bazy i jak tylko baza wyczuje, że ten odkurzacz jest w środku, automatycznie zaczyna wyciągać z niego kurz, brud, zanieczyszczenia, które zebraliśmy z podłóg, dywanów czy mebli. O tym za chwilę. Elegancki, naprawdę elegancki, minimalistyczny. Dawno nie widziałem, nie miałem na testach tak ciekawego stylistycznie urządzenia, co dla mnie ma znaczenie, bo słuchajcie, no odkurzacz, którego używam w tej chwili na co dzień, on po prostu stoi w jednym z pokojów i jest schowany za drzwiami. Nie żebym się go wstydził, ale to też jakiś tam piękny nie jest. Ten uważam, że może <laughs> stać może nie w centralnym miejscu salonu, ale no nie ma wstydu, po prostu nie ma wstydu, zawsze jest pod ręką, zawsze możemy po niego sięgnąć. To ma znaczenie, że w zestawie jest oczywiście ta baza i stojak, no bo to jest też jednocześnie oczywiście stojak i mocowanie do różnego rodzaju szczotek, które są w zestawie. Ale przejdźmy do szczegółów. Wykonanie. Bardzo dobrej jakości plastik. Naprawdę to się ładnie ogląda, ładnie się z tym obcuje, fajnie się tego używa. Kiedy weźmiemy go po prostu do ręki, ma się wrażenie, że mamy tutaj do czynienia Z dobrą robotą. To jest kawał dobrej roboty, co tu dużo mówić. Jak Wam już wspominałem, to jest sama baza, która ma w środku worek. Worek oczywiście na zanieczyszczenia. To worek jednorazowy. Znaczy, jak będziecie chcieli oczywiście wyrzucić z niego wszystko i włożyć go tutaj z powrotem, no kto Wam zabroni? No na pewno nie ja. Natomiast w zestawie mamy dwa worki. Jeden już jest w tej bazie, drugi jest w kartonie. Jak się go opróżnia, jak się go wyciąga? Bardzo prosto, słuchajcie, tu jest taki przycisk, na suwaczek w zasadzie. On też podkreśla dbałość o detale, dbałość o szczegóły, bo on jest w kolorze złota, więc ładnie, naprawdę ładnie wygląda. I kiedy go po prostu pociągniemy, otwiera nam się bok tej bazy i mamy bez żadnego problemu dostęp do worka, który jest w środku. Wyciągamy go, wyrzucamy wraz z zawartością, wkładamy nowy i to wszystko. To jest też worek, który ma w sobie filtr, co jest istotne, a więc wszystko, co zbierze, to nie wydostaje się na zewnątrz. Producent w swoich materiałach marketingowych określa tę bazę jako inteligentną. Nie, ona jest automatyczna, <laughs> tak bym ją nazwał, tak bym ją określił. Dlaczego automatyczna? Po każdym sprzątaniu, kiedy włożycie tutaj odkurzacz, uwaga, i już zaczyna wciągać do środka wszystko to, co znajduje się w tym pojemniku. A tutaj migają takie pierścienie, świecą takie pierścienie na zielono, to też fajnie wygląda. I oczywiście ten odkurzacz jest w tym momencie automatycznie ładowany. Jeżeli chodzi o ładowanie do pełna, czyli do stu procent, no musicie czekać pięć godzin. Niby dużo, niby niedużo, ale po sprzątaniu no nie sprzątacie co pięć godzin, prawda? Nie odkurzacie mieszkania co pięć godzin, a więc to nie ma znaczenia, czy się ładuje trzy godziny, czy pięć, czy, czy siedem, chyba że pracujecie jako sprzątacz, sprzątaczka, jeździcie z tym odkurzaczem wszędzie. No nie, z tym odkurzaczem lepiej nie jeździć wszędzie, bo jest, że tak powiem, co ze sobą zabierać. Do tego są inne, specjalne, takie ala przemysłowe odkurzacze. Popłynąłem, wiem, sorry. Zwróćcie uwagę na tę kulę tutaj, która jest, która znajduje się w tym miejscu. Tu jest wyświetlacz także, który pokazuje nam poziom naładowania mm, akumulatora, ile procent jest naładowany, w ilu procentach jest naładowany. Natomiast ta baza też automatycznie poinformuje Was, że ten worek trzeba po prostu opróżnić, trzeba go wyrzucić i włożyć nowy. Słyszeliście już, jak głośno jest to opróżnianie tego zbiornika w samym odkurzaczu? Ani cicho, ani głośno. Poza tym to trwa kilka sekund, więc to chyba nie ma większego znaczenia. Po prostu za każdym razem, kiedy odłożymy ten odkurzacz do tej bazy, włożymy go do środka, musicie być przygotowani na to, że pojawi się krótki, ale zawsze to jest hałas. Natomiast jeżeli chodzi o akumulator, akumulator jest wymienny. On znajduje się w tym miejscu, widzicie? Jego pojemność to siedem razy po dwa i pół tysiąca miliamperogodzin, co nam daje siedemnaście i pół tysiąca miliamperogodzin. Jaki czas pracy tego akumulatora mamy do dyspozycji? Zależy, to zależy, o właśnie jak to się mówi, to zależy od tego, w jakim trybie będziecie odkurzali mieszkanie. Macie do dyspozycji trzy tryby. Jest tryb Eco, jest tryb średni M I D I i jest tryb Max. W trybie Max jesteście w stanie odkurzyć przez, odkurzać przez piętnaście minut. W trybie tym średnim przez dwadzieścia osiem minut, natomiast w trybie Eco do pięćdziesięciu pięciu minut. Czy to dużo, czy to mało? Słuchajcie, ja kiedy go testowałem, korzystałem z, trzech tych, z tych trzech trybów, czyli na dywaniku, który mam jeden, jedyny tam w pokoju u córki, odkurzałem z tą maksymalną mocą, żeby wszystko po prostu zebrał z tego, z tego dywanika, a później jechałem na trybie Eco. Ja mam wszędzie drewniane podłogi, wszędzie, i tryb Eco idealnie, naprawdę idealnie się sprawdza, jeżeli chodzi o odkurzanie twardych podłóg, po prostu twardych podłóg. Jeżeli w waszym mieszkaniu są mm, dywany, dywaniki, wykładziny i tak dalej, no to musicie eksperymentować. Ja niestety nie miałem okazji, żeby sprawdzić, jak on się sprawdzi na dywanach, wykładzinach i tak dalej, i tak dalej, ale sądzę, że od tego jest też tryb ten średni, żeby sobie poradził przez dwadzieścia osiem minut w trybie średnim nie jesteście w stanie odkurzyć całego mieszkania. Moim zdaniem na spokojnie. Ja to całe mieszkanie, włącznie z górą, no to mi zajmuje około piętnastu do dwudziestu minut, jeżeli chodzi o ten odkurzacz, więc to naprawdę nie jest dużo, długo. Natomiast sam akumulator, pamiętajcie o jednym, też chcę Was od razu też uprzedzić w miarę upływającego czasu korzystania z tego odkurzacza też, jego wydajność będzie spadała. I to jest absolutnie normalne. Ja korzystam też z Dysona. Mam takiego Dysona chyba V osiem. Stary, stary, naprawdę mega stary odkurzacz i w nim co dwa lata, średnio co dwa lata wymieniam po prostu akumulator. To samo można zrobić tu, to żaden problem, ten akumulator jest wymienny, po prostu go zdejmujecie o, w ten sposób i możecie kupić nowy, więc nie zdziwcie się, jeżeli być może, ja nie wiem, bo nie będę korzystał, znaczy nie, nie, nie testowałem go przez dwa lata, być może kiedy miną dwa, trzy lata albo i cztery, no to ten akumulator trzeba będzie wymienić, ale słuchajcie, to nie jest, z tego co ja wiem, dość duży koszt. Może to kosztować około stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu złotych, w zależności od tego, czy wybierzecie oryginał, czy wybierzecie zamiennik, bo zamienniki nie sprawdzałem, ale na pewno są dostępne w sklepach internetowych. Zamawiacie i koniec. Sercem tego odkurzacza, wypniemy rurę, zobaczcie na ten przycisk, on też jest taki miedziany, taki kolor miedziany, złoty, też to ładnie, ładnie wygląda. Serce znajduje się tutaj, to oczywiście silnik bezszczotkowy, jego moc to czterysta osiemdziesiąt watów. Natomiast jeżeli chodzi o hałas, który generuje ten odkurzacz, To jest jeden tryb, to jest drugi i to jest tryb Eco. E, czy ten odkurzacz jest głośny? Hm. Powiem Wam tak, do, cich, do najcichszych z pewnością nie należy. E, więc musicie być przygotowani na to, że jak będziecie odkurzać, to może to komuś przeszkadzać po prostu. E, ale w zasadzie każdy tego typu odkurzacz ma głośność, czy generuje hałas na podobnym poziomie po prostu. No, jak odkurzamy, to odkurzamy. Wiecie, że to jest czas na sprzątanie i tutaj nie ma czasu na relaks, na oglądanie telewizji, na słuchanie radia, a więc ja na to nie zwracam szczególnej uwagi, czy on jest głośny, czy nie jest głośny. Ważne, żeby odkurzał. No właśnie, słuchajcie, ta moc ssąca, można ją jeszcze określić w kilopaskalach i mamy tutaj do dyspozycji trzydzieści trzy kilopaskale. To tak jeszcze już kończąc temat, jeżeli chodzi o tę moc. Zobaczycie za chwilę na zdjęciach, jak on sobie radzi z odkurzaniem podłóg, z odkurzaniem mebli, ze zbieraniem sierści zwierząt. Sami zobaczycie, <laughs> że jest naprawdę bardzo dobrze. Natomiast jeżeli podczas sprzątania chcielibyście sami opróżnić ten zbiornik tutaj na kurz i zanieczyszczenia, nieczystości, możecie to zrobić. Tu jest po prostu przycisk, wciskacie go, wyciągacie i już. I to jest, słuchajcie, zbiornik, pojemnik na kurz. On ma tutaj, słuchajcie, czterostopniowy system filtracji. Ma taką, pierwszy filtr, to ta siateczka, prawda? Kolejne filtry znajdują się już głębiej, troszeczkę w środku. Jest też filtr HEPA. Jeżeli chodzi o pojemność tego zbiornika, tego pojemnika, producent, przynajmniej ja nie znalazłem, nigdzie nie podaje, jaka jest jego pojemność. To mi się, tego mi się nie udało znaleźć. Ja uważam osobiście, że ten zbiornik nie jest zbyt duży i może zwrócić uwagę użytkowników na to, że trzeba go często opróżniać. No właśnie, jak to wygląda w praktyce? Skoro macie tę stację ładującą i automatycznie opróżniającą ten pojemnik, no to jakie to ma znaczenie, słuchajcie? Odkurzacie, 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 nazbiera się tutaj do pełna całe, całe świństwo, syf i tak dalej. Wkładacie do tej stacji, zostaje to wszystko wyrzucone, oczyszczone i sprzątacie dalej. A to czyszczenie, to oczyszczanie tego zbiornika trwa kilka sekund po prostu. Więc to dla mnie większego znaczenia nie ma. Nie zwracałbym uwagi na pojemność tego, tego zbiornika, by być może producent wyszedł z takiego samego założenia, że nie podaje w swoich materiałach w specyfikacji, jaka jest jego pojemność. Przejdźmy teraz do zestawu, do tego, co otrzymujemy w zestawie, czyli w co wyposażony został ten odkurzacz.
To już widzieliście, to już wiecie oczywiście. Jest e, rura, po prostu. Do tej rury możecie podłączyć, ale nie musicie do samej rury, możecie podłączyć bezpośrednio do odkurzacza, ale to już zrobimy sobie w ten sposób, żeby, żeby Wam pokazać właśnie tę główną szczotkę. Ta główna szczotka, która ma wałek. Ten wałek jest silikonowo, nie, przepraszam, ten wałek jest z włosiem. To włosie jest w dwóch kolorach, jedno jest twardsze, to jasne jest twardsze, żółte w zasadzie jest troszeczkę twardsze, to ciemne, to czarne jest troszeczkę bardziej miękkie. Uniwersalna szczotka, absolutnie, elektryczna oczywiście szczotka do każdego rodzaju podłóg, do każdego rodzaju dywanów, wykładzin i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy ja go teraz włączę, to widzicie, że on ma tutaj dwie diody L E D. Ma podwójne oświetlenie albo nawet doświetlenie podłóg. To naprawdę ma znaczenie, bo dzięki tym diodom L E D inni producenci stosują laser. Ja uważam, że laser troszeczkę bardziej wychwytuje wszystkie zabrudzenia na podłodze, te drobinki kurzu, które się znajdują, ale ten kolor zielony tych diod też w tym absolutnie pomaga. Problem jest też z tymi diodami, diodami taki, że kurczę, wydaje Wam się, że wszystko posprzątaliście, że jest wszystko zebrane z podłogi. Wracacie po piętnastu minutach, <laughs> gdybyście wrócili, ja zrobiłem taki eksperyment, wróciłem po piętnastu minutach w te miejsca, które posprzątałem wcześniej, już gdzieś tam pojawiają się drobinki kurzu, ale widzę je, widzę je dzięki temu światłu, tym dwóm diodom L E D. Normalnie moje oko tego nie wychwytuje, więc nie przejmujcie się tym efektem. To nie oznacza, że ten odkurzacz źle odkurza, źle zbiera kurz, tylko po prostu no, w naszych domach, w naszych mieszkaniach tego kurzu jest tyle, że musielibyśmy bez przerwy odkurzać. Natomiast te diody L E D ja uważam osobiście, że są bardzo przydatne, bardzo pomocne, bo możemy naprawdę lepiej odkurzyć dywany i podłogi. W zestawie otrzymujecie też, in-, uwaga, pierwszy cykl, drugi, trzeci cykl. Natomiast w zestawie macie też stojak na akcesoria, co jest fajnym rozwiązaniem. Na samym dole przymocowujecie go do tej głównej rury, która utrzymuje cały ten odkurzacz wraz z tą, z tą bazą. Jest szczotka, to jest dla mnie najważniejsza szczotka w tym odkurzaczu. No nie, może ta duża też, ta duża jest też istotna. Dlaczego? Dlaczego to jest dla mnie taka wa- ważna szczotka? Bo mam psa w domu I sierść psa jest wszędzie. Chyba każdy właściciel czworonoga wie, że to jest często masakra. Natomiast ta szczotka dzięki swojej konstrukcji, jest tam wałek też, ona jest, może pracować pod kątem, jest ruchoma, jak widzicie. Dzięki takiemu rozwiązaniu bardzo, ale to naprawdę bardzo dobrze zbiera nie tylko sierść, ale ja głównie zbieram sierść na przykład z kanapy, z foteli, po prostu z mebli tapicerowanych. Ona się sprawdza. Możecie też odkurzyć nią dywan, jeżeli macie jakiś mały dywanik, chcecie to szybko ręcznie zrobić przy okazji odkurzania na przykład mebli. Dlaczego nie? To żaden problem, po prostu ją włączacie i ona zasuwa. Ona też jest elektryczna oczywiście. O, widzicie? I już. Kolejna szczotka to tak zwana szczelinówka, która Wam oczywiście pozwoli dotrzeć w trudno dostępne miejsca. Nie będę Wam tłumaczył, czym jest szczelinówka, bo na pewno doskonale sobie zdajecie z tego sprawę. Ona nie kryje w sobie jakichś nie wiadomo jakich rozwiązań, po prostu jest szczelinówką i tyle. Kolejna szczotka, kolejna szczotka to jest taka dwufunkcyjna, powiedziałbym, szczotka. O, jest tutaj. Też ją znacie, typowy zestaw, jeżeli chodzi o odkurzacze przewodowe i bezprzewodowe. To jest szczotka, którą, którą, którą możecie zbierać na przykład, kiedy nie ma tego włosia, nie wiem, z firan, z zasłon, z rolet i tak dalej, zbierać kurz po prostu. A teraz możecie zbierać z jakichś mebli, których nie chcecie porysować, one są dla Was ważne, są drogie i tak dalej i tak dalej. I naprawdę te wszystkie szczotki wraz z tym odkurzaczem w codziennym sprzątaniu no, spisują się bardzo, ale to bardzo dobrze. W ogóle ten odkurzacz, oprócz tego, że mi się podoba, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. To nie jest odkurzacz z funkcją mopowania, więc to musicie też wziąć pod uwagę. Jego regularna cena wynosi około tysiąc pięćset złotych, natomiast na stronie producenta, link oczywiście będzie w opisie pod filmem, na stronie producenta bardzo często pojawiają się różnego rodzaju promocje. Natomiast ja też oczywiście od producenta jigoo V siedemset mam dla Was specjalny kupon rabatowy. Też umieszczę go w opisie pod filmem. Dzięki temu kuponowi kupicie ten odkurzacz za niewiele ponad tysiąc dwieście złotych. Osobiście uważam, że warto. W dobie różnego rodzaju odkurzaczy, które kosztują, to są takie dwieście pięćdziesiąt złotych, trzysta pięćdziesiąt złotych. Ja jednak uważam, że tutaj, jeżeli zainwestujecie te tysiąc dwieście złotych w ten odkurzacz, to będą dobrze wydane pieniądze, bo to jest naprawdę bardzo porządny, porządnie dobrze zrobiony odkurzacz, e, który sprawdzi się w każdym domu.
To tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o ten odkurzacz. Niedługo będę miał kolejny. Pokażę Wam naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć. A Ty co? Nie, nie zbierasz kurzu, jak masz szczotkę? Nie zbierasz? A, poczekajcie. A teraz? Teraz zbierasz.